Dzisiaj w newsach Nintendo psuje swoje konsole, do tego Doom The Dark Ages wydostał się do sieci, a Nvidia jak zawsze denerwuje graczy. Tu Bolko siedem, a to moje newsy. Nintendo robi co może, by popsuć premierę Switcha dwa. Zaczęli od podniesienia cen na tą nową konsolę, jeżeli chodzi o gry. Później dowiedzieliśmy się, że Switch dwa nie będzie w pełni kompatybilny ze Switchem jeden. Następnie uderzyły w tą konsolę nowe cła od Trumpa, a teraz zmieniają umowę licencyjną, na mocy której jeżeli w jakikolwiek sposób zmodyfikujecie Switcha jeden lub też w przyszłości dwójkę, Nintendo będzie mogło zablokować wam konsolę zdalnie. Brawo! Będziecie teraz pod ryzykiem tego, że wasza konsola stanie się cegłówką, co jest w ogóle dosyć śmieszne i wredne, jeżeli chodzi o fanów tej firmy, ponieważ większość osób, która kupuje sprzęt Nintendo, nie piratuje. Chyba, i to jest wyjątek, że Nintendo przestanie wspierać daną konsolę. Tak było z trzy D S-em, tak było z Wii i tak będzie pewnie ze Switchem kiedyś. Najwyraźniej Nintendo się to nie podoba. Jeżeli oni zaczynają kończyć wspieranie danej konsoli, to wy powinniście kupić nowszą. Gratulacje za pomysłowość. Nvidia pokazuje nam środkowy palec przy premierze R T X-ów pięćdziesiąt sześćdziesiąt. Nie jest to nic nowego, ale jednak ponownie pokazują, że my gracze jesteśmy w dalekim poważaniu, jeżeli chodzi o Nvidię. Tym razem sytuacja dotyczy tego faktu, że Nvidia udostępniła karty graficzne recenzentom, ale nie udostępniła sterowników, co też uniemożliwia tym stronom czy też youtuberom przetestowanie tych kart i udostępnienie nam realnej informacji na temat wynajno-, wydajności nowych grafik. Co ciekawe, Nvidia wie, że od nich i tak kupimy te grafiki, bo jest problem z dostępnością grafik. Do tego A M D i Intel ciągle nie są w stanie rywalizować w pełni z Nvidią, więc myślą, że im się to upiecze. Ja mam cichą nadzieję, że w końcu A M D i Intel w kolejnych generacjach będą w stanie z nimi rywalizować, bo to jest po prostu żałosne. A teraz czas na szybkie newsy. Fani Paradoksu i ich Grand Strategy mogą się cieszyć. Właśnie udostępniono nowy trailer i zapowiedź do Europy Universalis pięć. Jest to, tak jak mówi cyferka, piąta część z cyklu i szczerze powiedziawszy nie wiem, jak się czuć na ten temat. Z jednej strony na pewno dobrze, bo nowa gra po wielu latach wychodzi. Z drugiej strony boję się o ilość D L C. Dla osób, które nie grają w gry Paradoksu, a chciałyby zagrać, mogę powiedzieć w ten sposób. Podstawka będzie dobrze wyceniona, ale następne lata będziecie doić przynajmniej raz do dwóch razy w roku D L C-ki do tego tytułu, ponieważ tak naprawdę każda gra od Paradoksu to nie jest koszt dwieście złotych, tylko około dwóch tysięcy, jeżeli chcecie mieć wszystko na bieżąco. Wynika to z faktu, że średnio ich każdy tytuł ma od dziesięciu do trzydziestu, trzydziestu D L C-ków w swoim życiu.
dwustu pracowników Overwatcha zapisało się do związku. W Stanach Zjednoczonych jest to mega ważny news, dlatego że ilość zwolnień w tamtym regionie, jeżeli chodzi o branżę gier komputerowych, jest bardzo wysoka. A biorąc pod uwagę, że stan Overwatcha był przez lata ostatnie bardzo kiepski, troszkę się poprawiło ostatnio, widać, że pracownicy boją się o swoje stołki. Ja osobiście, osobiście nie życzę nikomu zwolnień, ale powiem szczerze, że jakby się tak wydarzyło w Blizzardzie, nie płakałbym mocno. Borderlands cztery, czyli gra, która ma wyjść we wrześniu, będzie kosztował już powyżej trzystu złotych za podstawkę. Przynajmniej tak twierdzi prezes studia, który co prawda nie powiedział dokładnie, jaka cena będzie obowiązywała za podstawkę, ale powiedział, że chcą się dostosować do nowych standardów, które Nintendo i Microsoft chcą wprowadzić, czyli osiemdziesiąt dolarów za podstawową wersję gry. Gratulacje, branża idzie do przodu, a my będziemy dojeni jeszcze mocniej. eight bit Studio, czyli polski deweloper, nie zapomina o swoim największym hicie z zeszłego roku, czyli Frostpunku dwa i właśnie udostępnił aktualizację jeden trzy do gry. Wprowadza w niej nową mapę, która wygląda bardzo ciekawie. The Pit jest naprawdę fajnie wyglądającym miejscem dla tego typu gry. Jeżeli jesteście fanami strategii i jesteście Polakami, a macie ochotę zagrać w ten tytuł, polecam gorąco. Dune Awakening, czyli nowy zbawca gatunku M M O R P G ów, właśnie miał beta testy. Co ciekawe, największym skandalem czy też informacją związaną z nimi jest fakt, że wiele osób na Reddicie płakało, że zapisali się do bety rok czy dwa lata temu i nie dostali jeszcze kluczy, żeby wypróbować tą grę. A osoby, które zapisały się na dzień przed beta testami lub w dni beta testów, dostały je od razu. Jest to śmieszna sytuacja pokazująca po raz kolejny, że deweloperzy, jak i całe firmy mają w nosie lojalność swoich fanów i nie patrzą na to, czy ktoś zapisał się rok, czy pół roku, czy dwa lata temu. Ważne jest to, że obecnie osoby mogą dołączyć do beta testów, a nie ci, którzy ich wspierali wcześniej. I to wszystko na dzisiaj. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie suba, lajka i komentarz. Jeżeli chcecie więcej tego typu materiałów, zapraszam na swój kanał lub też możecie kliknąć w linki powyżej. Pa, pa!